Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym przedstawić wam dość ciekawą i zagadkową historię zaginięcia pewnej młodej agentki nieruchomości. Susannah Jane Lamplugh, bo o niej mowa, urodziła się 3 maja 1961 roku w Cheltenham w Anglii, zaś w momencie zaginięcia miała zaledwie 25 lat. Słysząc podobną historię, człowiek rozmyśla nad swoim życiem. Mając tyle lat co Suzy, każdy zastanawia się, co będzie robił za tydzień, jak będzie wyglądał na starość i ile będzie zarabiał za kilka lat. Tymczasem jednak życie pokazuje, że to, co najgorsze, może czaić się tuż za rogiem i nasze wszystkie plany oraz marzenia mogą zostać w brutalny sposób skreślone. I to w jednym momencie. Latem 1986 roku Londyn znajdował się u progu boomu, a ceny domów wzrosły o prawie 20% w ciągu roku. Kiedy Suzy Lamplugh złożyła podanie o pracę jako agentka nieruchomości, z radością zanotowała w swoim pamiętniku: Zostaję zatrudniona od ręki. W niepokojąco proroczym późniejszym wpisie ujawniła: Firma umieszcza mnie przy biurku pod oknem jako najbardziej atrakcyjną kobietę. Tak to jest, najbardziej atrakcyjna kobieta na wystawie dla każdego mężczyzny. Ostatni poniedziałek lipca 1986 roku przebiegał jak każdy inny dzień. Około godziny 12:40 Suzy wyszła ze swojego biura na spotkanie z klientem, zabierając kluczyki do domu i samochodu oraz portfel z 15 funtami i kartami kredytowymi, ale zostawiając torebkę. Późnym popołudniem jej menadżer zauważył, że nie wróciła i podniósł alarm. Matka dziewczyny, Diana Lamplugh, żywo wspominała telefon, który otrzymała od menadżera Suzy. Powiedział on wówczas: czy ma pani jakieś pojęcie, gdzie może być pani córka, pani Lamplugh? Zastanawialiśmy się, czy mogła wpaść do domu na lunch. Nie chcę pani martwić, ale Suzanne wyszła pokazać dom klientowi tuż przed lunchem i do tej pory nie wróciła. Chcieliśmy tylko sprawdzić, gdziekolwiek możemy. Diana od razu pomyślała, że to było zupełnie niepodobne do Suzy, która zwykle trzymała się zasad i przepisów. Coś musiało być nie tak.
O godzinie 18:45 jej menadżer zgłosił zaginięcie Suzy na policję. Rozpoczęła się gorączkowa akcja poszukiwawcza. Na początek sprawdzono jej dziennik biurowy, a w nim znaleziono charakterystyczny wpis na temat spotkania, które zapisała jako 12:45 Pan Kiper 37 Shorrolds OS. Adnotacja OS oznacza poza nieruchomością. Świadkowie, do których udało się dotrzeć, donieśli, że widzieli kobietę, która przypominała Lamplugh, rozmawiającą z mężczyzną na Shorrolds Road, a następnie wsiadającą do samochodu. Według tej wiedzy ustalono, że kobieta wyszła z biura o 12:40. 10 minut później widziano ją czekającą przed pustą nieruchomością 37 Shorrolds Road, która była na rynku dopiero od tygodnia. O godzinie 13 dołączył do niej mężczyzna, przypuszczalnie pan Kiper, którego wpisała do swojego pamiętnika. A kilka minut później widziano, jak odchodzili od domu. Samochód, służbowy biały Ford Fiesta Suzy, został znaleziony przez policję około kilometra od jej biura, tuż po 22. Nie było śladów walki, żadnych odcisków palców. Drzwi kierowcy były otwarte, hamulec ręczny zwolniony, a portfel znajdował się w schowku. Brakowało jedynie kluczyków. Reakcja matki dziewczyny była podobna do reakcji wielu ludzi w obliczu kryzysu. Jak sama mówi, moja początkowa reakcja w postaci mrożącego krew w żyłach szoku ustąpiła miejsca powodzi adrenaliny, która postawiła mnie w stan najwyższej gotowości. Musimy ją odnaleźć. Fizycznie cała ta energia musi zostać skierowana na działanie. Razem z mężem poszliśmy nad rzekę, gdzie porzucono jej samochód. Wołaliśmy, krzyczeliśmy, zachęcaliśmy nasze psy do szukania jej. Musieliśmy zakłócać spokój okolicy, ale co więcej, jak jasno stwierdziła policja, która tam była, przeszkadzaliśmy. Następnego dnia, to jest 29 lipca, pojawił się artykuł w London Evening Standard zatytułowany Strach przed porwaniem dla agentki nieruchomości. W środę 30 lipca przypadały 50. urodziny matki zaginionej i dom Lamplughów w południowo-zachodnim Londynie został oblężony przez dziennikarzy. Diana powitała media jako sposób na odnalezienie Suzy. W czwartek Diana i jej mąż Paul dwukrotnie pojawili się w telewizji. W Breakfast Time BBC i w Good Morning Britain w TVIM. Diana wyartykułowała swoje obawy.
Czuję, że jest gdzieś zamknięta, że jest przytrzymywana wbrew swojej woli. Czuję to, ponieważ nie skontaktowała się z nami. Ona jest bardzo silną, bardzo sprawną kobietą, więc powinna być w stanie poradzić sobie z większością sytuacji. Gdy zainteresowanie mediów narastało, do domu Lamplugh dostarczono worki z listami. Większość z nich było od przyjaciół, którzy modlili się za nich. Kilka dni po zaginięciu Suzy, Diana pokazała dziennikarzowi stosy listów. Wiele osób okazuje nam zrozumienie i współczucie. Czują się prawie tak, jakby to im się przydarzyło. 4 sierpnia, tydzień po zaginięciu Suzy, Diana zwierzyła się w programie London Plus telewizji BBC, że zaczyna zdawać sobie sprawę, że jej córka może nie żyć. Mogę zmierzyć się z faktem, że ona umarła, ale nie mogę zmierzyć się z tym, co wydarzyło się pomiędzy. To zbyt wiele. Paul wyjaśnił wtedy, że Suzy była przerażona, gdy przebywała zbyt długo w zamkniętej przestrzeni. Kiedyś wpadła w panikę w kolejce liniowej. Wiedzieli, że byłaby przerażona, gdyby została gdzieś zamknięta. Łatwiej im było uwierzyć, że nie żyje, iż że nadal cierpi. Ale kim właściwie był tajemniczy pan Keeper? Tego nie udało się ustalić, jednak dzięki relacji naocznych świadków udało się przygotować jego portret pamięciowy, który to ukazał się na łamach gazet. Dodatkowo policja z początku prowadziła bardzo nieudolne śledztwo, bowiem posługiwała się zdjęciem, na którym Suzy miała ciemne włosy, zaś w piątek przed zniknięciem ufarbowała je na blond. Kobieta była także poszukiwana jako osoba tylko i wyłącznie zaginiona i na początku znani przestępcy nie byli brani pod uwagę. W tym momencie sprawa utyka w martwym punkcie, jednak do czasu. W 1987 roku, czyli rok po zniknięciu Suzy, skazany zostaje niejaki John Cannan za zabójstwo oraz liczne gwałty i uprowadzenia od czasu jego zwolnienia z więzienia, które miało miejsce, jak się okazuje, zaledwie 3 dni przed zniknięciem dziewczyny. Urodził się w 1954 roku w rodzinie klasy średniej w Sutton Coldfield, niedaleko Birmingham. Po raz pierwszy skazany został zaledwie w wieku 14 lat za napaść seksualną w budce telefonicznej.
Po ukończeniu szkoły został sprzedawcą samochodów w Birmingham. Mówili do niego Billy Liar, ponieważ potrafił wciskać klientom dosłownie wszystko. W 1978 roku poślubił June Well i w tym samym czasie w Birmingham zaczęła się seria gwałtów. Tajemniczy mężczyzna odwiedzał domy z tablicami na sprzedaż i atakował ich właścicielki. W 1980 roku opuścił żonę, a w 1981 roku został skazany po brutalnym zgwałceniu kobiety w sklepie na 8 lat więzienia. Wcześniej, bo w 1986 roku John kończył odsiadywać swój wyrok i znajdował się w przywięziennym hostelu. Pracował wtedy jako tragarz w firmie wynajmującej rekwizyty teatralne. W tamtych latach policja w Anglii nie była ze sobą połączona tak, jak ma to miejsce obecnie. Zatem sprawa Suzy i sprawa tego zabójstwa, jako że prowadzone były w innych miastach, w ogóle nie zostały ze sobą skojarzone. Dopiero media połączyły zdjęcie Johna z rysopisem sprawcy i rozpoczęły się spekulacje, że to on jest odpowiedzialny za uprowadzenie dziewczyny. Ale skąd w takim razie pan Kipper? Otóż to pseudonim, który ten człowiek prawdopodobnie nosił w więzieniu ze względu na jego preferencje do noszenia szerokich krawatów. Kipper w języku angielskim oznacza wędzonego śledzia rozpłatanego na pół. Cannan był początkowo przesłuchiwany przez policję w związku ze zniknięciem dziewczyny w 1988, 89 i 90 roku. Jednak nie wniosło to niczego do sprawy. Po zniknięciu Lamplugh policja przebadała DNA około 800 niezidentyfikowanych ciał i szczątków szkieletowych, które pasowały do jej opisu. Dziewczyna została oficjalnie uznana za zmarłą na życzenie jej rodziców, dokładnie 7 lat po jej zniknięciu, czyli 27 lipca 1993 roku. Przypuszczano, że została zamordowana. Śledztwo zostało wznowione ponownie w 1998 roku, jednak bez rezultatu. Podczas ponownego śledztwa na początku lat 2000 odkryto masę poszlak, które wskazywały na Cannana. Został on zwolniony z otwartego więzienia 3 dni przed zniknięciem Lamplugh, a więzienie to znajdowało się 3 mile od biura pośrednictwa nieruchomości, w którym pracowała Suzy. W czasie poprzedzającym zniknięcie zostało później ujawnione, że dziewczyna miała nowego chłopaka z okolic Bristolu, gdzie później przeprowadził się podejrzany i z którego pochodziła jego rodzina. A Lamplugh powiedziała krewnemu krótko przed zniknięciem, że obawia się tego mężczyzny i że zaczyna się go bać.
Pomimo pobytu w więzieniu w dzielnicy Hammersmith i Fulham przed zaginięciem, Cannan zaprzeczył, że kiedykolwiek był w Fulham. Skąd zniknęła Suzy? Policja obaliła tę tezę, ponieważ wiadomo, że w tym czasie odbywał praktyki zawodowe w okolicy, będąc na jednodniowym zwolnieniu z otwartego więzienia. Świadkowie zgłosili się na policję i powiedzieli, że widzieli mężczyznę i kobietę przypominających Lamplugh i Cannana kłócących się w samochodzie w dniu zaginięcia, a samochód był ciemnym BMW z kierownicą po lewej stronie. Było to o tyle istotne, że Cannan posiadał ciemne BMW właśnie z kierownicą po lewej stronie, którego używał do popełniania przestępstw ze współwięźniem. John pojawił się również bez zaproszenia w domu, który był wystawiony na sprzedaż w Fulham, kilka dni przed tym, jak Lamplugh była widziana po raz ostatni. Wierząc, że młoda lokatorka jest sama w domu, zaczął dziwnie się zachowywać, aż pojawił się mąż kobiety, powodując, że mężczyzna szybko odszedł. Świadkowie widzieli również, że Cannan zaglądał w okno agentki nieruchomości dzień przed jej zaginięciem. John nie miał alibi na dni po opuszczeniu więzienia i nie przypomina sobie, gdzie był, mimo że ma nienaganną pamięć co do innych wydarzeń w tym czasie. Cannan wykazuje uderzające podobieństwo do portretów mężczyzny widzianego z Lamplugh w dniu jej zaginięcia. Tak jak już wspomniałem, jego pseudonim w więzieniu brzmiał również Mr. Keeper. Mężczyzna porwał i zamordował 29-letnią Sheila Banks, a kiedy został aresztowany za to przestępstwo, jej samochód został znaleziony ukryty i przemalowany w jego garażu z przyklejoną fałszywą tablicą rejestracyjną z napisem SLP 386. Policja uważa, że ta tablica rejestracyjna może odnosić się do Suzy Lamplugh, czyli SLP, i 1986 roku, czyli roku jej zniknięcia. Alternatywnie policja uważała również, że mogą to być współrzędne na mapie, ponieważ dałoby to lokalizację bardzo blisko Norton Barracks, bowiem w kwietniu 2001 roku poprzednia dziewczyna Cannana, Gilly Page, powiedziała policji, że sugerował on, iż ciało zaginionej zostało pochowane właśnie w Norton Barracks, byłej bazie wojskowej w Worcestershire. Chociaż później wycofała te słowa. Kiedy John został zapytany przez detektywów, czy rozumie znaczenie tablicy rejestracyjnej, Natychmiast odpowiedział, że tak, ponieważ może to być postrzegane jako odniesienie do Suzy Lamplugh, ale twierdził, że wybrał litery na tablicy losowo. Twierdził także, iż kupił samochód od biznesmena z Bristolu, który był odpowiedzialny za morderstwa Shirley Banks, Suzy Lamplugh i innej dziewczyny, oraz że ten człowiek miał duże kłopoty. Sam Cannan był znany z tego, że maskował się jako biznesmen z Bristolu. Na pytanie, czy ten człowiek to on, mężczyzna odpowiedział tak, ale potem natychmiast wycofał się i zakończył wywiad. Crown Prosecution Service zgodziła się, że ponowne dochodzenie policji na początku 2000 roku było bardzo dokładne i doskonale przeprowadzone, ale ostatecznie zdecydowała, że nie ma wystarczających dowodów, aby oskarżyć Cannana o morderstwo Lamplugh. W grudniu 2002 roku jeden ze współwięźniów Cannana powiedział policji, że mężczyzna pochował Lamplugh pod patio domu swojej matki w Sutton w Coldfield w West Midlands. Policja jednak była przekonana o jego winie i w czasie konfrontacji prasowej w listopadzie 2002 roku w niezwykle rzadkim posunięciu ogłosiła, iż wierzy, że to Cannan jest odpowiedzialny za zaginięcie Suzy. Również w tym roku został wyemitowany program podsumowujący dotychczasowe śledztwo w tej sprawie pod tytułem Kto zabił Suzy Lamplugh? W sierpniu 2010 roku policja rozpoczęła przeszukiwanie pola przy drodze B4084 między Pershore i Drakes Broughton, około 3 mil od byłych Norton Barracks Worcestershire, gdzie wcześniej przeprowadzono poszukiwania w grudniu 2000 roku i w lutym 2001 roku. W grudniu 2000 roku policja przeszukiwała również pobliską cegielnię, która została wymieniana w kilku oryginalnych zeznaniach świadków. Poszukiwania w 2010 roku okazały się bezskuteczne, a szczątki kobiety nie zostały znalezione. Pod koniec października 2018 roku policja rozpoczęła przeszukiwanie byłego domu matki Cannana w Sutton Coldfield, tej samej nieruchomości, która została przeszukana w 2002 roku. Zdemontowali garaż i zaczęli usuwać jego betonową podłogę, jednocześnie przeprowadzając przeszukanie tylnego ogrodu. 12 listopada 2018 roku policja ogłosiła, że przeszukanie nieruchomości zostało zakończone i nie znaleziono żadnych dowodów. W czerwcu 2019 roku były detektyw policyjny zasugerował, że wpis w pamiętniku Pan Keeper mógł być jedynie przykrywką. Czyżby dziewczyna chciała się gdzieś ukryć? W lipcu 2019 roku policyjne przeszukanie ziemi w Pershore z pomocą archeologów nie przyniosło żadnych istotnych dowodów.
W sierpniu 2019 roku specjalistyczny zespół śledczy otrzymał obserwację z czasu zaginięcia mężczyzny przypominającego Cannana, który wyrzucił walizkę do Grand Union Canal. Był to jednak odcinek kanału przeszukiwany wcześniej we wrześniu 2014 roku w związku z niepowiązanym śledztwem. Ta obserwacja kanału została omówiona w The Vanishing of Suzy Lamplugh. Podczas pobytu w więzieniu Cannan powiedział psychiatrze, że może równie dobrze ujawnić wszystko o Lamplugh, kiedy jego matka umrze. Będzie kwalifikował się do zwolnienia warunkowego w 2022 roku. Mimo policyjnej rekonstrukcji i szerokiego nagłośnienia sprawy w mediach, nie uzyskano żadnych informacji o losie Suzy. Jej ciała nigdy nie odnaleziono, ale uznano, że została zamordowana i w 1993 roku prawnie uznano ją za zmarłą. Od października 2021 roku sprawa pozostaje nierozwiązana. Rodzice dziewczyny, Diana i Paul Lamplugh, założyli Suzy Lamplugh Trust w 1986 roku, czyli po zniknięciu, a później domniemanym morderstwie ich córki Suzy. W tamtym czasie przeprowadzono bardzo mało badań dotyczących bezpieczeństwa osobistego i termin ten był rzadko używany. Paul i Diana stali się czołowymi ekspertami w dziedzinie bezpieczeństwa osobistego, a Diana podróżowała po Wielkiej Brytanii, podnosząc świadomość na ten temat. Podczas gdy Diana działała jako rzecznik Suzy Lamplugh Trust, Paul pracował, szukając funduszy na szeroki zakres projektów, a także zarządzając stale rosnącym zespołem pracowników w ich domu. W marcu 2003 roku Diana doznała dwóch udarów i zdiagnozowano u niej chorobę Alzheimera. Następnie potrzebowała już specjalistycznej opieki aż do śmierci w 2011 roku. W czasie, gdy mieszkała w domu opieki, Paul odwiedzał ją codziennie, a w 2014 roku napisał książkę o życiu, które stworzył z Dianą podczas jej choroby Alzheimera, zatytułowaną Życie jest dla życia z demencją. 12 czerwca 2018 roku również Paul Lamplugh zmarł spokojnie we śnie w otoczeniu trójki pozostałych dzieci. Zmagał się bowiem z chorobą Parkinsona od kilku lat. Dziwne w tym wszystkim jest to, że mimo dowodów, które w tej sprawie wydają się niemal pewne i w 100% wskazują na sprawcę, prawdopodobnie morderstwa, wciąż nie możemy postawić mu zarzutów, ponieważ nie ma ciała.
Wydaje mi się, że niby nowoczesne technologie sprawiają, iż posuwamy się do przodu i udaje nam się rozwikłać coraz to więcej bardziej skomplikowanych spraw. A jednak w przypadku tak pewnej i prostej sprawy wydawałoby się, nie możemy udowodnić nikomu winy. Zastanawiam się, co czuli rodzice dziewczyny, kiedy tak długo jej szukali, a po latach w końcu musieli odejść z tego świata i pogodzić się z tym, że już się nie dowiedzą, co przydarzyło się ich córce. Myślę, że woleliby jednak znaleźć jej ciało 20 lat wcześniej i być już pewnym tego, co się stało, odwiedzać jej grób, a tak pozostała ta nieustająca niepewność. Napiszcie proszę w komentarzach, jakie są wasze przemyślenia na ten temat, co wy sądzicie o tej sprawie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.